Tutaj będzie szła transmisja na żywo, czy nie. Siadłem sobie tak na podłodze, będzie mi lepiej. Powinno być dobrze słychać. Jejku, jak pruszy śniegiem. To wam mówię, cały czas ten śnieg. Śnieżyca taka. Wcześniej zrobiłem tylko takiego krótkiego żywca razem z Karimem, jak byliśmy na spacerze. Chciałem tak ogólnie pokazać wtedy, jak tutaj zasypało nas, jaka jest pogoda u nas w Popeszti Lordeni. No i tak wtedy po prostu tylko na chwilę się odezwaliśmy. A widzę, że dużo ludzi po prostu zobaczyło też nawet tego żywca. Także się cieszę. Dobry wieczór jeszcze raz. Będę się tutaj witał, bo pewnie ktoś z Was dołączy. Dopiero wyszło powiadomienie. Cześć Uri, cześć Damian, czuj duch. Tak jak mówię, sypie śniegiem. Byłem teraz odgarniać jeszcze samochód <clears throat> i ten, bo musiałem wyjechać po mamę Any na metro, bo przyjechała do nas. I hej Wiola, cześć. I co? I po prostu hej Mirek. No i byłem trochę na polu, żeby <laughs> ogarnąć to auto. Jak to się mówi, Karim się zaczął uczyć i Karim się uczy mówić na polu. Ja mu nie mówię, że na dworze, bo on nie jest dworzaninem. Ja się wychowałem na polu, na pole wychodziłem, więc Karim też będzie wychodził na pole i mówi, o, idziemy na pole, idziemy na pole, zamiast idziemy na dwór, nie? Także jak ktoś słucha z Mazowieckiego czy jakichś tam innych województw, gdzie tak się nie mówi i was to mierdzi, no to trudno. Ja nie zmienię tego, bo nie jestem w stanie. No, także tak to jest. Co więcej, oprócz pogody, no to ja już jestem spakowany. Mam tutaj plecak przygotowany. Wiem, że Wiola też na polu, bo jest z Tarnowskiego gdzieś tam tak pochodzi. No, także ten plecak spakowany, rzeczy przygotowane. Jutro o godzinie 14 mam lot, około 14 jakoś tak. No, także wyjadę sobie wcześniej na lotnisko, żeby już tam być 2 godziny wcześniej. Ja zawsze lubię być ten plecak ucieczkowy. No, tak można pożartować, ucieczkowy. Wziąłem tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Nie biorę nawet laptopa, bo nie będę tam niczego edytował. Wziąłem tylko sprzęt do nagrywania, no bo to muszę mieć. <laughs> Bo nie wyobrażam sobie niczego nie nagrywać, po prostu jak będę w Polsce, coś zawsze się nagra. No i ten, także tak to jest, tak? No i co, i gotowy. Będę się odzywał do Was jeszcze, no nie wiem w którym momencie, może po prostu, no jutro się jakoś odezwę, tak? Zobaczymy kiedy, nie chcę nigdy zapowiadać, bo później z moich zapowiedzi to zawsze różnie to wynika, więc nie mówię, ale mam gdzieś tam umyślone w głowie, kiedy będę chciał się po prostu odezwać. Hej Renatka. No i tak to będzie. Cieszę się, powiem Wam, że nie jadę samochodem, bo jak sobie popatrzę na tą pogodę i widzę, co się dzieje, i pewnie jakbym jechał samochodem, to bym jechał wczoraj, bo No bo zawsze ten jeden dzień się jedzie, minimum 15 godzin, ale teraz jak widzę, jaka jest pogoda, jakbym miał jechać autem i zasypana Rumunia tutaj, no to nie jest jeszcze tak, no, chociaż drogi tu nie są przejezdne w Popești-Leordeni, dopiero jak się wyjedzie tam na główną ulicę, to wtedy dopiero tam przy metrze, w sensie tam na główną ulicę, to tam już są czarne po prostu drogi, a tak to tutaj to jest po prostu wszystko białe. Nie jeżdżą żadne spychacze, nic nie jeździ, nikt nie sypie, jakby to powiedzieć, tych drogowców zima zaskoczyła tutaj też, nic nie robią, odkąd sypie śnieg, no i tak to wygląda, tak? Więc nie wyobrażam sobie jechać, powiem wam, przez Rumunię. I wiem, jak już tak jechałem raz, jeszcze w Rumunii, okej, no tam gdzieś w Braszowie i ten, no to jeszcze tam w górach, no to było ciężko się przedrzeć, ale później jak przejechałem na Słowację, pamiętam, jak jechałem tak jednej zimy, to na Słowacji była po prostu tragedia w pewnym momencie i to już było, jak miałem jechać taki odcinek trasy, gdzie była ze Słowacji i żeby dostać się do granicy z Polską. I pamiętam, wtedy jechał taki tir i ten tir w ogóle gdzieś tam się wykoleił, tak wykoleił się, no po prostu zarzuciło go i był w poprzek stał tak, że wpadł do rowu, tak, no i czekał tam na jakąś pomoc. Koło mnie jechał wtedy taki gość z Rumunii, takim busem, ale jechał na letnich oponach i nie mógł ruszyć, <laughs> bo nie mógł ruszyć po prostu. A ja wtedy jechałem, miałem takie dwie pasażerki, pamiętam, to były takie dwie starsze panie i one sobie kupiły bilet, ja robiłem kiedyś vloga, ale opowiem tę historię. One sobie kupiły bilet po prostu na Flixbusa, żeby pojechać o północy tym Flixbusem do Bielska Białej, bo ja nie chciałem jechać przez Bielską Białą, ja nigdy nie jeżdżę tamtędy, bo po prostu nie jest mi to po drodze jechać przez Bielsko-Białą. No i wtedy na tej Słowacji też tak to zasypane, taka śliska ta droga, oblodzone. Ja się zatrzymałem, no bo musiałem jakoś zastanowić się, jak tego tira wyminąć, bo tam było, który wpadł w poprzek do rowu i tam było trochę tak miejsca, że jakoś objechałem, ale nie mogłem znowu ja z kolei ruszyć. Ten gość z Rumunii też nie mógł ruszyć tym busem takim. No ale co, ja sobie myślę, no co ja mówię, jak mam go popchnąć, tego gościa? Tutaj te dwie starsze kobiety siedzą i ten, ja będę pchał tego gościa. Nie, on sobie musi radzić sam, no jakoś sobie poradził po prostu, nie? A ja z kolei, no to z tymi paniami pojechałem do Krakowa i zamiast one być o północy, żeby zdążyć na autobus, to były dopiero na drugą w nocy, czy na 2:30 jakoś tak. Bardzo późno dojechałem. Nie dało się po prostu jechać. Także jak ja widzę już, że, bo czasami ta pogoda w zimie jest po prostu różna, tak? Bywało tak, że raz w zimie zajechałem naprawdę szybko i nie było tak źle, ale tylko raz mi się tak udało samochodem wtedy, a tak to przeważnie zawsze jakieś były problemy jadąc zimą, bo te drogi zasypane, jak nie tutaj, to z kolei na Słowacji, później w Polsce, pomału się jechało. Pamiętam, że jechałem wtedy, słuchajcie, 22 godziny. To jest rekord po prostu odnośnie czasu, jak najdłużej można było jechać z Rumunii do Polski, do Krakowa. Nikomu nie życzę takiej podróży przez te 22 godziny. Po prostu to było o 7 godzin gdzieś za długo, bo przy takim najlepszych wiatrach, jak to się mówi, to 15 godzin mi zajmowała podróż z przerwami, ze wszystkim. Po prostu tak, że spod domu pod dom, tak? Także parę razy mi się tak udało w te 15 godzin, tak, do Krakowa lecę. 15 godzin mi się udało parę razy tak zajechać, ale to nie zawsze. Czasami bywały przygody w lecie różne, no mógłbym robić vlogi na ten temat, opowiadać, co się działo, aczkolwiek wszystko można było śledzić na jakichś tych vlogach z podróży do Polski, jak jeździłem samochodem. No, vloga będę jutro też oczywiście robił z podróży, więc będzie jak będzie. No i tak to jest, także zima, lepiej lecieć samolotem, lecę Wizzairem. No i co, już sobie zrobiłem ten check-in dzisiaj. No i tyle, no i czekam do jutra. Mam nadzieję, żeby tylko wszystko tam dobrze poszło, żeby dolecieć szczęśliwie i żeby być na miejscu. No i za tydzień powrót, dokładnie tydzień później. W poniedziałek wracam, wtedy tak mam wolne w pracy. Myślałem, że sobie wezmę taki, bo mamy te raz w miesiącu krótki piątek taki, że pracujemy do 14. Myślałem, że żeby nie tracić jednego dnia wolnego, że sobie wezmę w ten piątek za tydzień, będąc tam w Krakowie, i że wezmę laptopa i że tam popracuję parę godzin. Ale później sobie tak myślę, nie ma sensu tego robić, bo tak jakbym miał już w poniedziałek jeszcze powiedzmy wrócić do pracy już, to by miało sens. Ale jak w poniedziałek mnie nie będzie jeszcze, bo wtedy mam akurat lot powrotny, no to pracowanie w piątek mija się jeszcze na parę godzin w ogóle z celem, bo zrobiłby się tylko bałagan taki w tej pracy, bo coś bym zaczął, coś bym nie skończył, coś ten. Jak już coś robić, to po prostu robić od początku do końca, więc tak pomyślałem sobie, a to biorę to wolne jeszcze i ten.
No, także będę miał parę dni wolnego. No i co? I zobaczymy, jak to wszystko będzie, słuchajcie, no, także tyle chciałem wam powiedzieć. Dzisiaj będzie w ogóle film też na kanale rodzinnym. Zapraszam was na Mora Family Vlog. Będzie o 21 czasu polskiego. U nas będzie już 22 wtedy, także wtedy się pojawi film. No i mam tam filmy już na cały tydzień <laughs> zaprogramowane. Też trochę pracy włożyłem w te filmy, ale wszystkie były przemyślane, co chciałem zrobić, co chciałem nakręcić. Wszystkie są dopracowane, powgrywane na cały tydzień, żebym nie musiał myśleć o tym, będąc po prostu w Polsce. Tam jak będę miał czas, to sobie będę coś nagrywał i ten. No i tak to jest. Tyle, taki krótki, nie lubię tego słowa update, ale nie wiem, jak to powiedzieć, podsumowanie z tego wszystkiego, co chciałem do Was tutaj powiedzieć, jak to wygląda, jak się sprawy miewają. No i tyle. Życzę Wam miłego wieczoru. Zapraszam na film na godzinę 21. No i będę się odzywał na bieżąco. Dziękuję, że jesteście, że subskrybujecie ten kanał, lajkujecie. No i życzę każdemu miłego wieczoru i przede wszystkim zdrówka. Trzymajcie się. Dobranoc, miłego wieczoru, miłej nocy. Pa, pa.